Rock Radio.
sto sześć i jeden F M.
Wrocław.
I na koniec programu jeszcze książka Droga do Nawi wrocławskiego pisarza Tomasza Duszyńskiego. Ta właśnie ukazała się na rynku. Opowiada o polskim weteranie z Afganistanu, moskiewskim milicjancie i niezwykłej dziewczynie. To pierwsza tak rozbudowana wizja słowiańskiej fantasy umieszczona w dwudziestym pierwszym wieku. Ale więcej o książce już autor Tomasz Duszyński. Zapraszam.
Rock Radio. To był tydzień we Wrocławiu.
No, słowiańska fantasy mało w Polsce jest używana, w cudzysłowie, przez pisarzy. No i ja tym bardziej zaryzykowałem, umieściłem akcję w dwudziestym pierwszym wieku, słowiańscy bogowie, którzy próbują wrócić, snują pewną intrygę, w którą zamieszane są trzy osoby. Alek Bielski to taki Polak, weteran z Afganistanu, są jeszcze Rosjanie, Misza Asieniewicz, milicjant moskiewski i Ksenia Morozowa, taka zwykła, niezwykła dziewczyna. Perun, bo to on jest przyczynkiem do tego, co się będzie działo w książce W drodze do Nawi. Snuje intrygę po to, żeby rzeczywiście powrócić do naszych czasów. Bogowie słowiańscy zostali zupełnie zapomniani, niektórzy odeszli w niepamięć, natomiast Perun, jako że już wyznawców nie ma, no stara się coś zrobić, żeby jednak ci bogowie przez małe B pojawili się też w naszych czasach. No i Droga do Nawi to jest taka powieść, która no, łączy różne gatunki, ale przede wszystkim jest to, tak jak powiedziałeś, słowiańska fantasy, ale dwudziestego pierwszego wieku.
Ma być lekko, ma być też z humorem.
Jest z humorem, każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Ten, kto lubi dobry humor, też znajdzie kilka takich smaczków. Z tego, co słyszałem, nawet można powiedzieć, że miłośniczki pięćdziesięciu twarzy Greya też znajdą coś dla siebie. <laughs> Jest kilka ta- takich dosyć fajnych scen, które być może przypadną do gustu różnego typu czytelnikom. No ale przede wszystkim ma być to mocna rozrywka. Droga do Nawi. Nawia to są takie dusze zmarłych, tak, słowiańskie. Natomiast sama Nawia, no to już jest zaświaty, są te słowiańskie, do których te dusze Słowian ulatują.
Mówisz, że nawet ktoś znajdzie odniesienia, czy powiedzmy skojarzenia z pięćdziesięcioma twarzami Greya, to będzie też taki erotyczny dreszczyk?
<laughs> Nie, wszystko jest z przymrużeniem oka. Akurat mówię o takiej scenie basenowej, <laughs> dosyć fajnej. Nasi główni bohaterowie, Alek Polak, Alek Bielski i Misza Asieniewicz, pojawiają się w sandunach, takich łaźniach moskiewskich. No i tam poznają Dżina, no i jego przyboczne, mają z nimi do czynienia. Okazuje się, że te pięćdziesiąt twarzy Greya z miłych rzeczy dziejących się w saunie kończą się czymś zupełnie gorszym dla jednego z bohaterów. No ale wychodzą z tego cało. Nie chcę zdradzać, bo myślę, że to jest dosyć fajna, humorystyczna też scena, która łatwo zapada w pamięć, więc y, warto sięgnąć do książki, do Drogi do Nawi i przekonać się samemu.
Trochę chcę wejść w warsztat. Mówisz o łaźniach moskiewskich. Jak to jest? Masz za sobą doświadczenie? Znasz Rosję, Moskwę? Czy to wszystko jest pieczołowite odtwarzanie? Tak jak, nie wiem, porównam teraz do innej prozy też wrocławskiej Marka Krajewskiego, który tam mocno grzebie w archiwach, odtwarzając klimaty różnych miast.
Starałem się rzeczywiście sięgnąć do źródeł. Sam nie pojawiłem się w Moskwie, natomiast przeczytałem troszeczkę książek, budując ten warsztat i budując całą historię, która dzieje się przez dłuższy czas w tej powieści. Pojawia się też tak zwane Metro dwa, czyli to takie Tajne metro podobno istniejące pod Moskwą, które być może nawet sięga Kremla. Pojawiają się takie smaczki typowo rosyjskie, no ale myślę, że to też taka troszeczkę powieść obyczajowa, tak? Bo starałem się zbudować dosyć mocno postaci, które żyją swoim własnym życiem, okej, tak? Mają swoje zmartwienia, ale też pojawiają się tarcia między nimi. Jest kobieta, jest dwóch mężczyzn, więc zawsze bywa tak, że te tarcia muszą się pojawić i one pojawiają się w książce. Myślę, że z plusem dla samej książki, dla samej powieści, bo czytelnicy, którzy zaczną czytać Drogę do Nawi, myślę, że utożsamią się z jednym przynajmniej z bohaterów, no i będą przeżywać te przygody dużo bardziej, dużo, dużo więcej będą czuli.
Rock Radio.
sto sześć i jeden F M.
Wrocław.
Pomijając już książkę, bo tutaj nazywasz to fantasy czy słowiańską fantasy dwudziestego pierwszego wieku, ale ty masz na koncie jakby książki z różnych gatunków, z pogranicza gatunków. Dlaczego teraz właśnie fantasy?
Wiesz co, to chyba jest związane z tym, że po części ma z tym coś wspólnego moja babcia. Nie wiem, czy wiesz, ale tak jak kiedyś poganie istnieli, tak? Słowianie dawni. Pewne rzeczy przetrwały do naszych czasów. Oczywiście pojawiło się chrześcijaństwo, to pogaństwo tak jakby zaniknęło, ale ono jest wciąż żywe. No topimy marzannę, ubieramy choinkę na święta. Moja babcia na przykład mówiła do mnie zawsze, że nie można przyszywać guzika na sobie, bo się zaszyje rozum, albo nie można nitki ucinać przy, przy ubraniu, bo można ten rozum też skrócić. To są takie wierzenia, powiedzmy, które istnieją od bardzo dawna, przekazywane z pokolenia na pokolenie. Zresztą no tak jak masz na przykład święta, w których masz procesję i przy ołtarzach pojawiają się brzozy. Ludzie idą, gałązki łamią, zostawiają u siebie w domu i tak naprawdę nie do końca wiedzą dlaczego, ale to wszystko jest tak jakby gdzieś tam głęboko ukryte w przeszłości. Tak sobie pomyślałem, że rzeczywiście no, mamy tą fantasy, w której pojawiają się bogowie greccy, mamy mitologię skandynawską, germańską, no pojawia się Loki, Thor, no postacie z Avengersów, ale ten, ten Perun, Weles to jakby zaniknął rzeczywiście w, w dziejach i fajnie wyciągnąć te smaczki takiego wąpierza, który potem stał się wampirem, no ale to jest słowiański demon, tak, który gdzieś tam, gdzieś tam istniał. No zrobił karierę na zachodzie, w filmach amerykańskich, brytyjskich. Dlaczego ta słowiańska fantazja ma pójść w zapomnienie, nie pojawić się w książce polskiej? Słowiańska fantazja dziejąca się w dwudziestym pierwszym wieku. Więc stąd pomysł, stąd pomysł. A rzeczywiście początki to moje to science fiction, ale też książki dla młodzieży, mniej związane z fantastyką, a bardziej z przygodami dziejącymi się w naszych czasach obecnych. Ale słowiańska fantazja myślę, że musi mieć swoją szansę, stąd, stąd ten pomysł na Drogę do Nawi.
Droga do Nawi tylko do czytania, czy gdzieś z myślą też o tym, żeby może sekranizować, no bo przecież znamy przykłady, choćby, prawda, Wiedźmin, tak, jest sekranizowany.
Myślę, że to daleka droga do tego naprawdę.
Książka najpierw musi trafić pod strzechy, więc mam nadzieję, że ta książka rzeczywiście znajdzie swoich czytelników. No i okaże się, że to jest to, czego czytelnicy też poszukują, no, bo myślę, że można znaleźć coś zupełnie nowego w tej powieści. Chciałem, żeby była czymś nowym na polskim rynku wydawniczym, przede wszystkim jeżeli chodzi o polskie fantasy, a przyszłość pokaże, co się dalej będzie działo z tą książką. Jest w formie papierowej, jest w formie e-booka. Myślę, że to jest ten początek całkiem dobry na to, żeby ludzie ją, się z nią zapoznali.
No ja w takim razie zapraszam, żeby czy to w formie właśnie e-booka, czy w formie papierowej te pięćset czterdzieści kilka stron przeczytać. Droga do Nawi, opowiadał o książce jej autor Tomasz Duszyński. Dziękuję serdecznie.
Rock Radio. Wrocław sto sześć i jeden.